Gazio, idź. No i widzicie wszyscy, Gazio to... O, odważył się. Gazio się... Siema, Gazio. <laughs> Ale Gazio, ty miałeś się do środka. No i widzisz, widzisz ten, że się nie pada? Skakowana lawa. Bo to jest, wiesz, to jest tylko strumień, nie? Czyli się podpalasz.
Ej. Dawaj, dawajcie, dawajcie za mną, ja wam pokażę tutaj jedną skrytkę, chodźcie. Ta, taki cwaniak zrobił z tego, że...
No. A to tu już byłem, to nas wtedy zamurował.
No.
Tu gówno jest w środku przecież. O. Jaki żal. No tak, ale to i tak są hasła na to. Po co hasła dawać?
Ale... Kurde.
No ile tej lawy to jest, zamyślam, że to jest jeden strumień. Tak trochę żal, jakby się głębiej weszło. Ej, griferzy jesteśmy, chodź.
Nie rozwalajcie mu.
Dlaczego głupi to? I tak tu nie wchodzi przecież.
Ty głupi.
No, ty jesteś głupi. Masz jeszcze na płucach.
Ty jesteś głupi. Ty się nie znasz.
Nie, ja idę na, na pięterko. Okej. Na rabusiach, tak. Następny trzynastolatek na tym serwerze. Dobra. Bardzo piękny taras obszerny, z dwoma kwiatkami aż. I drzewka sobie tutaj posadził. O. No. Kurde. Nie, bo Garzy ma haki. Może, to trzeba byś nie mógł. Dobra, ja mu drzewo upiększyłem. Chodźcie dalej. Nawet to lepiej wygląda jak wcześniej. Dobra. Się śmiejesz, Kazia?
O, ta... Coś ci się nie podoba?
Ta.
No.
Ten wiejski dom jakiś. Ta. No kurde, jakieś zboże przed domem posiane i kurde. No, jeszcze <laughs> dziura w suficie, bo nie starczyło tego.
Ale ława fajna, nie?
Ale patrzcie, pięk, pięknie jak, jaka ława. O, patrzcie. Nawet. Tylko, że pod, no, pod ławą jest ciemność.
<laughs>
Chyba. O nie, o patrzcie. Odkryłem sekret. O kurde. Kurde, nie mam, nie mam tych półpłytek. Przy sobie. Dobra, Gazio, weź mu postaw.
Rzepa weź.
Nie mam tej półpłytki, rozwaliłem.
Kto to zniszczył?
Ty to wziąłeś.
Ja nie roz... Nie...
Półpłytkę.
No. Dokładnie.
Tak, jak niszczyliście.
Ja im wyślę. Dokładnie. Niech wiedzą, jaki respekt mamy dla tego serwera. I ty, Gazio, też. Dobra. To co? Gazio, zostaw noc, niech będzie tak fajnie. Taki, taki urok tego miasta będzie pokazany w nocy. I niepodświetlony domek, którego nie widać, ale te...
Ej, zamykajcie drzwi, rumburaki.
Jezu, a co to za różnica? Nie ma zwierząt, żeby weszły. Jezu, Gazio.
Nie, ale brzydziej wygląda.
Nie zesraj się. <laughs> No to mówię, wbijaj na serwer, to pobudujemy razem takie gówno, jak ten, ten Chuck Norris. O, Alfons wpadł do naszej tej... Nie, to nie jest studnia. <laughs> Alfons się umył. Okej. Nie! Nie! Albo nie. Daniel. O, Gazio. Ja, ja dyma, ja dyma. <laughs> Już się zaczyna. Wiesz na zewnątrz. Ej, Gazio, co ty robisz? Ty, tu będzie taki śmietnik miejski. Lol, dlaczego to leży pod lawą? Nie chcę wpaść. Gazio, co ty robisz? Czemu psujesz serwer? Za szkłem. No, Alfons wyszedł. Czemu wyszedłeś?
Nie, nie psuj tego.
A, <laughs> kiknąć. No, ej, no dobra, już nie będę tego trzymał. Dobra.
No. Alfons. <laughs> No. No co ty zrobiłeś znowu?
<laughs> Co robi? <laughs> Lol. Ile mi nie... <laughs> Kurde. Ja dyma... Czekaj, tu jeszcze trzeba zwalić, żeby spłynęła. O, Gazio się pali. <laughs> Jezu. Och, och, och. Ja to psujesz troszeczkę. Troszeczkę. Ja dym... <laughs> Znowu... O lol, dom się pali! O kurde.
No kurde, zabiłeś się.
Miasto zapali. Lol. Ej.
Ej, no spaliliście dom cały.
Każda wiaderka to woda, ale kurde. Ty to dalej pójdzie chyba. A jak nie, to ja zrobię mostek.
Nie ma serwera.
O, lol.
Spaliliście cały dom, boty.
Nie wiem, <laughs> nic nie zrobiłem, ci w dupę. Dobre.
Wiedziałem, wiedziałem, że jak rzepa przyjdzie, czy dalej przyjdzie, to spali wszystko.
Co rzepa, już coś o rzepie. Bogu ducha winy podkop do banku robiłem o tym. No co mam filmować, jak mnie tam nie ma? Gazio serwer włączył. Nie, bo przestały. Wszystko wtedy chyba przestaje się robić.
Kliknąłem, a on, nagrywaj, nagrywaj, jak się pali wszystko. Co za boty.
Gazio, lecz się.
Spali, spaliliście dom z drewna.
Nie, bo z kamienia łatwiej się pali. Kurde, Gazio, logiczne. Przecież to było oddzielone od lawy, to jest, to jest nie, niemożliwe. Nie no, kurde. <laughs> Żadek, bija na tyle patrza do chwila i lawa rozlana pod tym.
Dobra.
Już tabliczkę. To w tabliczkę, Daniel tu był. <laughs> Lol, ale się fajnie pali. Daniel, szybko wbijaj. Dobre, kurde. Poczekaj, ja sobie wejdę do środka, zobaczyć, czy tam się też spala. O kurde. Chodźcie do, do środka, fajnie to wygląda. O kurde. Alfons, dawaj do środka. Ej, kurde, tu, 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 lawy, kurde, palę się. Okay. Ej, tylko ja ci powiem tyle.
Ej.
Jeden dom starczy. Nie więcej, Daniel, nie więcej.
Rzepa.
Co?
Rzepa, co my powiemy? Co my powiemy